Dzisiaj bierzemy udział w skórowaniu i oprawianiu dzika. Patrzcie, jaki piękny zwierz. No i będzie poćwiartowany i na mięsko, kiełbasy i inne rzeczy. Pierwszy raz coś takiego widzę. Od razu taka ciekawostka, że te dziki przed obieraniem się od razu patroszy zaraz po upolowaniu, żeby to mięso się nie zepsuło. Więc on jest już wypatroszony, wyczyszczony. Teraz już tylko się obdziera ze skóry i będzie yy, ćwiartowany. Piękna skóra. Gruba ta skóra. I ta sierść. No, faktycznie. Jak to mówią, gruby zwierz. A z tej skóry coś się robi? Czy nie?
Jak ktoś chce poprawić sobie, to może. Ja nie potrzebuję.
O. Tłuściutki. Tego sadła trochę jest. Nie to co te polskie świnie, że teraz nie można dostać słoniny grubej. Bo wszystkie świnie jest fit nagle w całej Polsce. I żeby zrobić sało, to trzeba po czterdzieści parę złotych, pięćdziesiąt kupować yy, słoninę i to ukraińską, bo polskiej słoniny grubej nie ma. Ciekawostka taka. Kolejna taka informacja, że po wypatroszeniu ten dzik wisi tydzień w chłodni, musi dojrzeć. W tym czasie są robione badania krwi, czy nie jest chory i tak dalej. I dopiero po tygodniu można cokolwiek z tym mięsem zrobić. Ono musi w skórze wisieć przez co najmniej tydzień. Więc to nie jest tak hop siup. O, tu widać, że jest fajnie wypatroszony, tak jak prosiaczek. Kiedyś byłem na świniobiciu, więc coś tam wiem. Ale o tym, że dziczyzna musi dojrzewać przez tydzień, nie wiedziałem. Skórowanie powoli dobiega końca. Zaraz będziemy go dzielić na porcje. Już tylko zostało odcięcie głowy i zaraz będzie ćwiartowanie mięcha. Taki dosyć tłuściutki ten dzik.
Ale tu piękne mięcho. Dziczek wyszedł, jak to mówią, z siebie. Już fajnie jest oskurowany. No szkoda zwierzaczka, no ale jeść trzeba. I zaraz będzie ćwiartowanie mięcha. Nie jest to lekka praca. Trzeba się namęczyć. Ale jak nóż ostry, to elegancko idzie. Żeby nie było, że nie pomagam, proszę, trzymam. Tu jest dowód, że też przyłożyłem rękę do tego. Oczywiście od razu mówię, żebyście pamiętali, że ludzie biją świnie. Dzik to taka leśna świnia, więc tutaj mam nadzieję nikt się nie będzie oburzał, obruszał, ponieważ to jest normalne w codziennym życiu. Więc jedyna to różnica, że jednak bardziej egzotyczny jest dzik.
Że tak na przerwę.
Czyli już dwie łapy poszły.
Z drugiej strony, dole.
Dla fanów polędwiczek. O, tutaj kawałek nakręcę. Jak to przy kręgosłupie polędwiczka elegancko odchodzi. O, piękny kawał mięsa. O, zobaczcie. Tu jeszcze jest druga polędwiczka, ale to już nie będę przeszkadzał. Teraz leci druga polędwiczka. Piękny kawałeczek. O. Jedni będą mieli smaka, inni będą narzekać. Teraz jest atak na schaba. Niestety ten dzik taki tłuściutki, że mało co widać. Jest tu walka się toczy, ale to już jak będzie go widać, to tu widzicie, schab już jest odkryty, ale teraz żeberka i boczek. To jest super boczuś. O, zobaczcie, jaki kawał boczku. A tu jest schabik, ale ten schabik dopiero po odcięciu boczku łatwiej się będzie do niego dostać. Ach, jaki boczulec. Piękna sprawa, naprawdę. Super boczek.
Prawdziwy rarytasik. Naprawdę słuszny kawał boczku. Ach, piękna sprawa. No i tu już mamy schaba. No zobaczcie, jaki piękny schaboszczak. Ale ile tłuszczyków, widzicie? Zacny tłuszcz. Słoninka taka, że hej. Ale schaboszczak pierwsza klasa. Tak to trochę zostanie tego słoniny na tym schabie, ale schab jest naprawdę świetny. Piękna sprawa.
No tak.
Zobaczcie, jaki kawał schabu. No coś pięknego. Pięknie to wygląda. Teraz druga strona. Drugi boczek. Zobaczcie, jaki piękny boczek. Ach, coś wspaniałego. Drugi schabik. I taka ciekawostka, że to mięso trzeba jeszcze będzie niekoniecznie wymoczyć, ale na pewno zamrozić na dwa tygodnie, aby taki specyficzny zapach lasu straciło. I wtedy dopiero to mięso po dwóch tygodniach mrożenia można już obrabiać i przygotować z tego mięsa różne pyszne rzeczy. Tu już widzicie, zostały żeberka i na dole karczek. Na razie bierzemy się za żeberka. I teraz piękne żeberka będą na dwie części dzielone, w sumie na cztery części żeberek będą. O. Ciężka robota, nie jest łatwo, ale jak się takie same mięso samemu przygotuje, samemu zrobi, później samemu ugotuje, to na pewno jest większa satysfakcja niż kupowane w sklepie. No i od razu zauważmy, że dziczyzna jest o wiele, wiele zdrowsza niż te sztucznie hodowane mięso w sklepach. Okej, schabik odszedł, żeberka, już jeszcze została karkóweczka, karkóweczka i tu szyneczka. No i oczywiście uda. Zaraz to wam tutaj mamy karczek, ale trzeba odciąć kawałki, bo tu dostał, więc żeby te brzydkie mięso odciąć, ale karczek jest zacny.
Elegancki i pyszny. Tu jeszcze taka, o, porcje rosołowe będą z tego. Nic się nie marnuje. Tu się nic nie wyrzuca, zobaczcie. No zacne porcje rosołowe, super sprawa. Kolejna porcja rosołowa. I zobaczcie, no tu nic się nie marnuje. Każdy kawałeczek jest wykorzystany. Jeszcze została szynka. Do całej roboty mamy tu gorącą herbatkę z miodem, z odrobiną rumu, żeby nie było zimno. I teraz wymieszamy, bo dopiero dolaliśmy. I po kubeczkach będziemy rozlewać. Czyli przyjemne z pożytecznym. Teraz będzie trochę gorsza jakość, ale musiałem zmienić telefon, bateria poszła. Jak widzicie, szyneczka zostaje razem z udcem odkrojona. Piękna sprawa. Spory kawał. Solidna szyna. O. Zobaczcie, jak to wygląda. Coś pięknego. O. No i ostatni kawałek został. Jesteśmy już w pomieszczeniu i właśnie tu kolejny kawałek rosołowego, bo tu jest właśnie obrabiana szyneczka z tego łódca tylnego, tylna noga, o tak. I poślad, no bo szynka wiadomo z czego. I powoli. Trzeba być precyzyjnym, a ostry nóż mieć. Widzicie, pierwszy raz nie ja robię, tylko ktoś robi, a ja kręcę. Też dla mnie jakaś atrakcja, żeby widzieć fachowców przy pracy. A tłusty ten dziczek był. To co to będzie z tego?
Wszystko, co tam chcesz.
No i teraz to już jest szyna. Ok, będę kręcił każdy kawałek z osobna. Później to złożymy.
Już tępe.
Piękne porcje mięsa. Widzicie, jak człowiek się męczy, sam takie mięso obrobi, to później docenia każdy kawałeczek. Teraz opracowywany jest karczyk. Też piękny kawałeczek. No, fajna rzecz. Widzicie,
To będzie te tłuste zostanie.
jaka tu jest słoninka gruba. Coś pięknego. No i karczycho takie dosyć dorodne. Elegancki kawałek karczu. Tutaj mamy schabik oddzielany teraz od słoninki. Zobaczcie, jaki piękny schab. Ale jaka słonina gruba. No coś pięknego. Schab zacny, słoninka też. No powiem wam, poezja. Jaki ten schab długi. Piękny. No i słonina. No. Tylko uwędzić taką słoninkę albo smalec zrobić. Piękna sprawa. Patrzcie, jaki schabik. Ależ ty. Tak właśnie powstaje schab.
Walniemy tylko te sadło ściągniemy.
Teraz mamy bo boczek. O, tutaj kostki podkrajam.
To sadło było.
Sadło. Zobaczcie, jaki zacny boczuś. Piękna sprawa.
Jeszcze
To do odkrojenia idzie. O.
Mm, jeszcze tutaj też.
Dostał w pobliżu. Że taki krwiak.
Mhm.
Dobrze. A to chętnie pies zje.
Piękny boczek. No, coś pięknego.
Teraz nie wiem mego.
I tak będzie porcjowane całe mięso. No, to oświetlenie trochę tu zrobi zamieszania. O, zobaczcie. W każdym razie teraz łopatka jest obrabiana. Też fajnie wygląda. Zresztą każdy kawałek tu fajnie wygląda. Trochę światło się wariuje. Widzicie? O, wchodzi duże żółcie, ale tu takie oświetlenie jest. Wspomagam się światłem z telefonu. Ale widać o te momenty, gdzie żółć nie wchodzi, eleganckie mięso, piękne. Łopateczka jak ta lala. Tam poszły jeszcze żeberka w międzyczasie. Teraz łopatka i to będzie już chyba całość dzika. Zobaczcie, taki dzik wchodzi do takiej miski. A wyglądał taki wielki, nie? Prawie nic się nie zmarnowało. To jest ekologicznie, bo tutaj żadnych tysięcy litrów wody do obróbki, nic na razie nie poszło. Wszystko jest robione domowym sposobem. Tu, jak widzicie, już poporcjowane mięsko, elegancko.
O jest.
Teraz zamrażareczka na dwa tygodnie i później będą z tego wykwintne specjały.
Różnej maści inne specjały.
Tak wygląda cały dzik.